Oficjalnie mogę powiedzieć, że mój prezent od Mikołaja w końcu zostanie wykorzystany. Torba na siłownię, bo idę na siłownię.
Gym time!
Tak, to chyba słońce, które dzisiaj wyszło, tak mnie natchnęło do tego. Wy, kochani, pamiętacie, jak byliśmy na 10. urodzinach marki Nacomi i tam w laboratorium robiłam krem. Kokosowy krem, który Wam później pokazywałam. Mówiłam, Boże, jak on świetnie nawilżał moją buzię. I słuchajcie, od jakiegoś czasu mam u siebie w domu całą serię właśnie tej linii kokosowej, Coconut, którą wtedy w laboratorium robiliśmy. Także jestem bardzo podekscytowana, jakie w ogóle porządne opakowanie szklane. Tutaj ma krem i serum. Super. Mam jeszcze żel do mycia buzi oraz wodę kokosową właśnie do nawilżenia naszej skóry, do spryskania zaraz po umyciu jej. Także szybka pielęgnacja.